W niedzielę dwudziestego szóstego maja każde dziecko miało okazję wcielić się w rolę strażaka. Ochotnicza Straż Pożarna w Luboniu po raz pierwszy w historii jednostki przygotowała dla maluchów Strażacki Dzień Dziecka. Choć od rana ciemne i deszczowe chmury zakrywały lubońskie niebo, na plac przy ulicy Pułaskiego nie spadła ani kropla wody z nieba. Za to wody nie zabrakło najmłodszym strażakom, którzy przez cały dzień gasili pierwszy w życiu przysłowiowy pożar. Mowa oczywiście o zabawie z hydronetką, która na co dzień może służyć do gaszenia małych pożarów. W niedzielę ten podręczny sprzęt gaśniczy wykorzystały dzieci w konkurencji sprawnościowej, która polegała na trafieniu wodą w wyznaczony punkt. Jak popularna była to konkurencja, świadczy fakt, że do urządzenia wlano prawie pięć tysięcy litrów wody. Warto odnotować, że rośnie świadomość społeczeństwa w zakresie udzielania pierwszej pomocy. Stanowisko, gdzie pod okiem strażaków ratowników dzieci mogły spróbować akcji reanimacyjnej na fantomie, cieszyło się ogromnym zainteresowaniem. Najmłodsi uczestnicy zasiadali w kąciku plastycznym. Mimo wszechobecnych strażaków tego dnia dzieci nie zapomniały o swoich mamach, które malowały laurki z okazji przypadającego w niedzielę Dnia Matki. W trakcie imprezy nagrodzono uczestników konkursu plastycznego zorganizowanego wspólnie z Ochotniczą Strażą Pożarną i lubońskimi placówkami oświatowymi. W trzech kategoriach wiekowych nagrodzono trzech przedszkolaków i sześciu uczniów szkół podstawowych. Dodatkowo wyróżniono siedmioro dzieci. Lubońscy strażacy zaprezentowali na placu trzy wozy bojowe oraz ich wyposażenie. Każdy chętny mógł zwiedzić samochody oraz poznać wykorzystywany na co dzień sprzęt ratowniczo-gaśniczy. Jedną z atrakcji była przejażdżka do góry strażackim podnośnikiem, który specjalnie dla dzieciaków zaprezentowała poznańska jednostka ratowniczo-gaśnicza numer cztery z Państwowej Straży Pożarnej. Przed planowanym pokazem ratownictwa drogowego podjechała karetka pogotowia ratunkowego. Dzieci mogły zobaczyć wyposażenie wozu i sposób transportu chorego lub poszkodowanego. Po kilkunastu minutach doszło do pozorowanego wypadku samochodowego, w którym została poszkodowana kierująca pojazdem. Strażacy zostali zadysponowani do uwolnienia rannej z samochodu, tym samym rozpoczęła się długo oczekiwana inscenizacja. Po zakończeniu widowiskowego pokazu na plac podjechały samochody wyścigowe przygotowane przez firmę Nowicki Autoserwis. Ten punkt programu szczególnie zainteresował starszych uczestników imprezy. Fani sportów motorowych mogli również porozmawiać z kierowcą Darkiem Nowickim.
Ostatnim punktem wydarzenia była prezentacja umiejętności młodzieżowej drużyny pożarniczej działającej od kilku miesięcy przy lubońskiej jednostce. Adepci pod okiem opiekuna zbudowali linię gaśniczą z podaniem prądu wody na symulowane miejsce występowania ognia. Strażacki Dzień Dziecka w Luboniu zakończył się wielkim losowaniem nagród. Sponsorzy ufundowali kilkadziesiąt upominków, które uszczęśliwiły liczną grupę dzieci. W czasie całego wydarzenia dzieci korzystały bez limitów z trampoliny, dmuchanego zamku i dorożki. Zabawę na placu umilali animatorzy oraz dodatkowe atrakcje przygotowane przez współorganizatorów. Nie zapomniano o ciepłym posiłku dla uczestników, w tym o grochówce i kiełbasie z grilla. Organizatorzy przygotowali również kilkaset porcji popcornu i waty cukrowej. Strażacy z O S P Luboń już zapowiedzieli podobną imprezę w przyszłym roku.